Konfesja. Wyznanie wiary polskich baptystów. 1930 rok. Baptystyczne polskie wyznanie wiary zatwierdza Trójjedyność. Artykuł 2. Wymóg męskiej ordynacji zbiorowej na urzędy kościelne. Artykuł 10. Wypełnienie zakonu mojżeszowego przez życie Chrystusa pod zakonem oraz podlegania zbawionych wierzących nie pod przekleństwo uprzedniego już wypełnionego zakonu mojżeszowego, ale podlegania przez wiarę w Mesjasza pod zakon Chrystusa. Artykuł 7. Artykuł 10. O zborze pańskim. Urzędy w zborze. Zbór sam wybiera sobie starszych, kaznodziejów, biskupów, nauczycieli, przełożonych, pasterzy. Wszystko to są nazwy jednego i tego samego urzędu. I diakonów, usługujących, których wprowadza się na te urzędy przez wkładanie rąk starszych, ordynację. Muszą oni wyróżniać się wymienionymi w Piśmie Świętym cechami. Tytusa 1, 6, 9, Dzieje Apostolskie 20, 28, 31. Takich, którzy są nienaganni, są mężami jednej żony, którzy mają dzieci wierzące, które nie stoją pod zarzutem rozpusty albo krnąbrności. Biskup bowiem, jako włodarz Boży, powinien być nienaganny, niesamowolny, nieskory do gniewu, nie oddający się pijaństwu, nieporywczy, niechciwy brudnego zysku, ale gościnny, zamiłowany w tym, co dobre, roztropny, sprawiedliwy, pobożny, wstrzemięźliwy, trzymający się prawowiernej nauki, aby mógł zarówno udzielić napomnień w słowach zdrowej nauki, jak też dawać odpór tym, którzy się jej przeciwstawiają. Tytusa 1, 6, 9. I wykonywać swoje obowiązki zgodnie z nakazami Nowego Testamentu. Na równi z innymi członkami zboru podlegają oni, choć z uwzględnieniem 1 Tymoteusza 5,19, karności zborowej. Artykuł 2. O Bogu. Wierzymy, że istnieje tylko jeden żywy, prawdziwy, wieczny Bóg, jako Ojciec, Syn i Duch Święty, w swej naturze i przymiotach doskonały, wieczny i nierozdzielny, tak, iż Ojciec jest prawdziwym, wiecznym Bogiem, Syn prawdziwym, wiecznym Bogiem i Duch Święty prawdziwym, wiecznym Bogiem w Trójcy Świętej, a jednak wierzymy nie w trzech Bogów, lecz w jednego, wiecznego, wszechmogącego, wszechmądrego, wszechwiedzącego, wszechobecnego Boga. Tego Boga człowiek może poznać tylko z objawienia Bożego, zawartego w Piśmie Świętym i przy pomocy Ducha Świętego. Artykuł 7. Wierzymy, że zakon Boży jest święty, sprawiedliwy i dobry. Sprawia on poznanie grzechu, prowadzi ludzi do Chrystusa. Dla wszystkich tych, którzy nie są w Chrystusie, pozostaje on w mocy w swoich przepisach i potępieniach. Natomiast wierzący w Chrystusa są odkupieni z przekleństwa i kar zakonu, ponieważ teraz już żyją pod zakonem Chrystusa.